Siema, siema widzowie, dzisiaj wam pokażę, jak stworzyłem te telefony. Jakie stworzyłem chociaż telefony z papieru. Najpierw Nokia. Potem, najpierw Nokia. Potem iPhone mini. Potem Realme 12 Pro. Tutaj mamy Samsunga. A tutaj mamy Oppo. Zaraz wam pokażę z tyłu, jak to wygląda. No, już. I to są telefony z tyłu. To jest kamera 360, tutaj jest iPhone. Dlaczego napisałem 16 mini? A to nieważne, bo i tak mam fajną kamerkę. Realme 12. Zapomniałem, że to nie jest 120x, tylko jest 20. Ale świetnie wygląda, nie? Jeszcze dorysowałem tutaj znaczki. Następny to Samsung. Jeżeli tak zrobimy, to poczujesz 3D kamerkę. Bo to jest bardzo fajna obudowa. Ale teraz czas na Poco. To też wygląda fajnie. To jest mój telefon właśnie. Mój telefon Poco to jest właśnie. Ja go bardzo lubię. No i teraz na nim właśnie nagrywam. Jaki telefon mam następnym zrobić? Piszcie w komentarzach. Tam. Piszcie w komentarzach. Tu. Ale jak są wyłączone, to nie. Więc dajcie lajka i suba. A my już się widzimy w następnych.